Cześć, witaj bardzo serdecznie. Dziękuję Ci, że tutaj jesteś. W tym odcinku powiem o tym przede wszystkim, jak poradzić sobie z lękiem i skąd ten lęk wypływa. Lęk, takie pierwotne uczucie, którego bardzo trudno się pozbyć. Funkcjonuje, pojawia się, gdzieś jest po prostu na drodze życia. Czy to myśląc o przyszłości, czy to myśląc o tym, co się stało lub co złego się stanie. Tak często umysł plata figle, że pokazuje różne sytuacje, że coś może nie wyjść, że coś może się nie udać, że coś jest za bardzo skomplikowanego. Lęk. Jak sobie z nim radzić? To na pewno nie jest prosta rzecz, więc powiem Ci to otwarcie, ale jest to przede wszystkim coś, nad czym możesz pracować i regularną pracą jesteś w stanie przezwyciężyć lęk. Jesteś w stanie czasami nawet bardzo szybko przezwyciężyć problem, jeżeli masz do tego techniki, które możesz użyć i momentalnie dosłownie obniżyć poziom tego lęku. Więc dlaczego on się pojawia? Lęk pojawia się dlatego, że jest brak zaufania. Brak zaufania do tego, że rzeczy wydarzają się dla ciebie, że wszechświat działa dla ciebie, że to, co wibrujesz, manifestuje się w twojej rzeczywistości. I wierząc w to, że wszystko dzieje się po coś, że wszystko ma większy sens, że Bóg pomaga ci na twojej drodze, nie powinno być lęku. Bo jeżeli masz zaufanie do tego, co się pojawia, co przychodzi, jak masz synchronistyczne momenty na swojej drodze, które manifestujesz, idąc w kierunku swoich marzeń, myśli, celów, założeń, to zaufanie Powinno być, ale czasami właśnie umysł płata figle. I jak radzić sobie, jak to rozróżnić, żeby być w stanie zaufać, ślepo zaufać prowadzeniu, boskiemu prowadzeniu, który masz w sobie. Przede wszystkim Bóg jest uczuciem. Dobre uczucie pokieruje cię przede wszystkim do dobrego rozwiązania. Czasami, żeby to rozwiązanie osiągnąć, będziesz potrzebował przejść przez różne wyzwania, ale ostatecznie trafisz na dobre rozwiązanie. I to uczucie, to kierowanie masz w swoim brzuchu. To brzuch pokazuje ci, czy coś jest dobrego, czy coś jest złego. Skup się na brzuchu. Odpowiedzi szukaj w brzuchu. Brzuch w 99% pokazuje ci zawsze prawdę. Brzuch. Zapytaj siebie pytanie, czy to jest dla mnie dobre? I wsłuchaj się w brzuch. Czy powinienem iść w tym kierunku? I wsłuchaj się, co mówi ci brzuch. Nie tak górna, wyższa część. Często, bardzo często owita programami. Bardzo często i bardzo gęsto. Jest wiele programów właśnie tutaj w górnej części własnego pola. Czy to w środkowym dantien, czy to w górnym dantien, które powodują, że zaczynają wypływać programy, które będą chciały cię po prostu ściągnąć z własnej ścieżki. Pojawić się jako lęk, jako nieuzasadniony lęk, jako takie myśli, taki głos gdzieś z tyłu głowy, który będzie chciał ci przeszkodzić, będzie chciał, żebyś zatrzymał swoją pracę, zatrzymał swoje marzenie, zatrzymał manifestację. Także jak uporać się z tym lękiem? Jeżeli czujesz głęboki lęk w sobie, czy to przeradzający się nawet w irracjonalny lęk, który pojawia się znikąd, to bardzo, bardzo serdecznie zachęcam Cię do dołączenia na grupy na Telegramie, na której poznasz techniki, jak w bardzo krótki sposób poradzić sobie z tym lękiem, zbić go, żebyś Ty mógł normalnie funkcjonować i czuć przede wszystkim, co jest dla Ciebie dobre i w którym kierunku iść. Trzymaj się. Dużo serdeczności w Twoim kierunku. Kocham Cię. Dziękuję. Do usłyszenia w następnym odcinku.